Cześć, czempion. O, cześć Stasiek, siemaneczko. Cześć Silek, nie wiem, daj mi spokój, mordoniec. Cześć Garnek. Witam serdecznie.
Bez zooma, bez zooma.
Ja muszę kupić sobie właśnie garnki. O, Pankot Hater. Nie wiem, po co odbierasz te nagrody. Przecież ty mnie nie lubisz, Pankot. Ale widzę, że chyba... Nawet masz... Obserwacje nawet masz. I nic nie piszesz na czacie. Nie rozumiem, Pankot. Nie rozumiem, ale no tak, pewnie ci pa...
Dwa.
A, zresztą nie będę mówił. Nie pozwala ci pewnie ktoś. The Lord Overpow, Wysek, ja i Wander
Jakby Wysek grał...
Ja, ja przejmę, A, przejmę.
jeszcze.
No skakać się nie da, kurwa, w tej grze.
<laughs> Ale ty masz coś z myszką, w takim razie częstotliwość obrotów scrolla w ustawieniach myszki.
Serio?
Potrzebuję dropa, drop,
No ja, ja
Okej, dobra, dobra.
drop, drop.
mogę w miejscu skakać, jak kręcę tylko tym, ile wlezie, to mam piętnaście skoków na jeden ruch, wiesz, o co chodzi?
E.
A ty może masz jeden na dwa ruchy, na trzy, na cztery, wiesz, o co chodzi?
Nie, właśnie nie.
Aha, to nie, to dziwne bardzo jest. Scrollem, tak?
Nie, po prostu nie wiem, o co chodzi.
Aha, myślałem, że ci klasz.
Oni coś zmieniali, że jest jakieś ograniczenie scrollowe?
Nie! No zobacz, ja skaczę cały czas, patrz.
Dobra, zaraz zobaczę.
Masz te kółko, mówię ci, sto procent, bo to tylko to może być.
Ej, B teraz będzie.
Jedyne co zmieniaj to z kucaniem. Że na kucanie jest cooldown.
Zapytasz Delorda, czy to prawda, że w ten weekend
Jak to kurwa B?
Bomba B.
na Jemie w Katowicach wyrwał dwie puszyste Mama City i pierwszy raz w życiu zaliczył
Nice, Delord, defuj.
Brój, dziku, brój, brój, brój.
trójkącik.
Nie, no nie będę takie rzeczy pytać. Ja mam po prostu taki plugin, który statystyki pokazuje, co przeciwnik w czym jest dobry, jakie
Idę szyby środek.
Poczekam.
ma K D, wszystko.
Czym są dobrzy? We wszystkim.
No właśnie, no właśnie o to chodzi, że każdą mapę mieli lepszą od nas, prócz Nuke'a, tylko Nuke mieliśmy lepszy. Miraż był w miarę taki porównywalny, no nie? Ale wiadomo, w dalszym ciągu są to tylko statystyki, prawda?
Ja.
Oszukujesz i sobie przewagę robisz, mordeczko, każdy z tego korzysta. A nauczyli mnie tego ludzie, którzy grają w Faceit i mają po dwa i pół tysiąca i więcej elo, więc sorry, mordko.
Ej, nie chcę nic mówić tutaj wszystkim widzom i zebranym, ale średnia wieku, kurwa, w tym Faceicie to nie wiem, czy nie jest ze trzydzieści lat.
W tej ekipie?
No.
A ile ma, ma lat?
Mammon, Mammon trzy osiem, chyba mogę powiedzieć, tak?
Najwięcej z wszystkich chyba.
U.
Bo i tak mówiłeś.
Tak, to, to, to nie jest tajemnica przecież.
O kurde.
A jak tam z Synkrofem relacja mama wygląda teraz?
No to taka zawsze, jak taka sama jak zawsze, no nie?
Czyli burzliwa.
No. No też wiesz, no.
Wy to jesteście jak Bonnie, wy to jesteście jak Bonnie i Clyde dla mnie.
Ja się kurwa z nim kłócę, ale no nie wiem, ogólnie się lubimy, ale no wiadomo, jak to jest z tymi kurwa relacjami, argumentami, wiesz jak to jest, no to wiesz jak jest, no kurwa, no. Raz, raz ten przegnie, raz ten przegnie.
Nie mam. Ej, ale wiecie co? Wkurwia mnie, że strollowali tę mapę i po lewej jest B, a po prawej jest A.
Cześć Dawecki, fullem gramy, wiesz, fullem.
Powinno być kurwa na odwrót. Powinno być A po lewej, a B po prawej, a jest na odwrót.
Biegacie, a my
Co, co powinno
A
biegamy od wody.
być, co powinno być?
my wodą.
No B.
Mamo, nie zagramy idealnie taktycz, taktyczki.
Dobra, ale nie, co ty z tymi B S-ami powiedziałeś, to cię oświecę.
I w B gramy.
No, że...
Nic mądrego, nic mądrego.
To, te, to teraz stań na C T, C T musi mieć bliżej, dla nich jest po lewo i po prawo wtedy.
No, że... Ale nie chodzi mi tylko o nazewnictwo.
No tak, no to ci mówię właśnie, że to od strony C T jest liczone, a nie od Terro.
No C T ma A po lewo, tak, C T ma A po lewo.
Mordeczko. Dlatego troszkę nie do końca powiedziałeś. Od strony C T jak stoisz, gdzie oni mają to bronić, faktycznie mają dobrze. Po lewej A, po prawej B. Ty masz odwrotnie, bo ty masz atakować.
No i widzisz, jak ci mammon rozjechał.
Dobra, tam kurwa gramy.
Nie, bo ja też tak się wkurwiałem kiedyś i mi też to powiedzieli właśnie. Też nie wiedziałem tego. Ziomkowski nie mam, bo zamieniłem na pieniądze. Nie łatwo, normalnie po prostu, no nie wiedział, to mu powiedziałem. To ja nie mówiłem tego złośliwie. Jak coś nie mówiłem tego złośliwie, żeby nie było, bo już tu kurwa pajacują. No, no, no.
Jeden plecy woda, plecy woda na pewno, plecy woda na pewno.
Jak plecy, jak dwóch zostało? Co ty pierdolisz?
A, sorry, sorry.
Jaka woda, kurwa,
Myślałem, że
Jeszcze ci...
Delord!
Jeszcze na, jeszcze na pewno ci powie.
trzech, myślałem, że trzech. Myślałem, że trzech, sorry.
Na pewno, mordo.
Byłem...
Znowu kurwa, z- dwanaście.
Byłem zaaferowany, wiecie? Przepraszam was.
Wiem, wiem, ale to jest śmieszne, bo jeszcze dodajesz na koniec na pewno.
Ej, dobra, rush, rush A teraz, rush A. Dawajcie rush A, rush A na makach.
<laughs> Tak, tak.
Wszyscy.
To to taką broni, przecież ja słyszę, że on dotyka to.
Prawda mówiłeś.
Kończy się, chłopaki, ta yy, cierpliwość do tych diglów mammon trochę, nie, nie sądzisz?
Czemu? Przecież Diglem rundę ci zrobiłem, nie sądzisz?
Nie no. A chodzi.
A, a pięć rund co?
Ale to nie z Diglem grałem, tylko akurat z pięć siedem i też dwie rundy pod rząd się wymieniłem jeden na jeden, full za kurwa pięć siedem, to jest chuj opłacalne.
A to dla Tero jest, dla Tero jest worth, że się wymienia jeden za jeden, ziomek.
No nie, właśnie nie do końca, bo ja zabijam gościa, który musi wejść do ciebie, on musi do ciebie wejść.
No ale, nie, no ale ty bronisz bombsite. Jak oni zabiorą jednego C T K, to reszta musi rotować i, i worth jest życie jeden za jeden.
No dobra, to inaczej to pójmę. Yy, no nie wiem, no inni mieli bronię i zabili mnie. Jak to wytłumaczysz? To już jeżeli chodzi już o same bronie, to ci wytłumaczę, że już się tak tych broni przyczepię, to teraz mi powiedz dlaczego.
No... Mi tylko chodzi o to, mi tylko mammon chodzi o to, że zwiększasz, zwiększasz sobie szanse, no.
Ale ja rozumiem, że ty masz rację. Ja wiem, wiem. Ja wiem, tylko że jestem właśnie dziwnym graczem, że ja jak dobrze się ustawię, to ja zabiję z każdej broni. A jak, jak nawet czasami źle stanę, to nieważne, czy miał kurwa bazukę tam, czy kałacha, i tak nie trafię po prostu. No ja tak mam, no.
No ale nie wiem, czy to jest prawda to, co ty mówisz, bo patrz, strzelając pistoletem musisz trafiać w jeden punkt, który sprawi, że zabijesz go szybciej.
No, no.
A mając zwykłą broń, no nie do końca, mając zwykłą broń możesz zajebać szybciej kogoś, nawet nie będąc zawsze accurate.
No każdą inną bronią też. No też musisz w głowę. Nie wiem, ja z każdej broni, ja z każdej broni celuję i tak tylko w głowę. Jeśli mam być szczery, no nie? Przynajmniej staram się, no a to, co ci pójdzie na dół, czyli nie, znaczy ogólnie Delord, masz rację z tą bronią, że się robi to eko, że się powinno. Ja ci jak najbardziej tego nie obalam. Chodzi o to, że ja jestem takim graczem, że ja mogę czasami zrobić człowieku na forsie z pistoletu Ace'a. Wiele razy mi się na Faceicie udało i graliśmy na dziesiąte level i się udało. Po prostu ja mam tak, że czasami lepiej mi się zagrać, czasami gorzej. Czasami mogę nawet najchujowiej na świecie zagrać z najlepszej pozycji, z najlepszą bronią. Po prostu taki jest C S. A czasami zrobisz coś nieobliczalnego z dupy jakoś i wygrasz. Jakąś słabą bronią.
E, akceptujcie, gramy.
Po prostu no ja tak mam, że lubię sobie na tym forsie zagrać. Lubię, lubię sforsować, zabić.
Dobra, a, a, pro, a procentowo to ile razy ci się takie coś zdarzyło?
Yy, non stop wygrywam forsy. Dlatego to gram. Nie stać mnie na taki opening. Cześć Major. Znaczy nie stać mnie, stać mnie, ale no nie na tyle, żeby móc tyle wyjechać.
Dobra, jestem.
Gdybym jak inni streamer zarabiał po dwieście ka, to mógłbym takie dwadzieścia ka co miesiąc się wypalać na coś, ale nie mogę, bo nie stać mnie.
O, tu już nie ma dziury?
Tyle co oni wydają na skrzynki, to ja mam parę miesięcy, stary.
O kurwa.
Albo w rok. Niektórych nawet.
Że co...
Chyba dobry jesteś, dobrze ogarniasz w sumie
Czekaj, czekaj,
Znaczy się powiem tak,
sporo.
czekaj, co?
C S to była gra jedyna, w którą byłem dobry i nie będę tego ukrywał. Albo, albo przynajmniej przeciętny, no nie?
Nie, ale jeszcze szachy przecież, dzisiaj mnie przesłowałeś.
Ale to kurwa, szachy to dwadzieścia lat temu, a C S-a całe życie grałem po prostu, no nie?
Ej, flashuj mi ktoś longa.
No C S to była pierwsza gra, w którą zagrałem praktycznie z takich tych.
Ty w szachy grałeś, mammon?
No, ja nawet kiedyś na turnieje amatorskie jeździłem.
O, wow, wow. Dostałem w chuj teraz.
My mieliśmy normalnie swój klubik szachowy, taki wiesz, szkolny.
Leży.
Ej, dojechali mida, dojechał mida.
Tak przeskakiwałem, zobaczyłem, że na środku są, to rzuciłem granat pod nogi.
Czekaj, już, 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 spokojnie.
No jestem spokojny, tylko że oni i tak wiedzą, gdzie jesteście, wy woka nie używacie.
Już, ale już cicho, cicho, cicho.
Ja będę. Ty będziesz teraz cicho.
Ja wrócam, wracam na A, na, na longa.
Trzech B, jeszcze jeden.
Nice, Wandy, kurwa, ale to zrobiłeś.
Co jest, kurwa?
Leży broń?
Ej, zmutowałeś Wandera, mammon?
No jak mówi cicho, cicho do mnie, no wkurwa mnie takie coś, no nie. Ja na przykład, słuchajcie, to nie to, że jestem ofensywny, gram w C S a z milionem ludźmi i to się... W... Bindujesz sobie mutę, ktoś ci gada, pyk, jeden klawisz, wy non stop gadacie, jak my gramy, nawet razu się do nikogo kurwa nie spierdoliłem. Ja, ja się kurwa nie spierdoliłem. Bo po prostu sobie mutuję i jest spoko, no teraz nie ma problemu, no ja już niczym się nie będę kłócił.
No dobra, jest git. A jak byś chciał, żeby na przykład, wiesz, jak jest dużo, na wojskomach jest dużo mut, to jak, jak byś chciał, żeby ludzie mówili?
No właśnie o to chodzi, że najlepiej jak chcesz coś usłyszeć, po prostu, żeby sobie zrobić. Znaczy wiesz, ja wiem, że ja dużo gadam, ja nigdy nie powiedziałem, że on nie miał racji. Tylko po prostu no to wyszło w takiej sytuacji, że wiesz, to wyszło po prostu w takiej sytuacji, że gdzie ten.
A. <laughs>
Po prostu akurat tak się skumulowało to wszystko, no nie?
No dobra, no dobra.
I się wkurwiłem, bo nie lubię strasznie. A ty lubisz, jak ktoś się kurwa ucisza?
<laughs>
No nie, no wiadomo, nikt nie lubi, nie, nikt nie lubi, nie?
Leży M K.
Ej, panowie, gra...
Nie, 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 ja
Ja chcę długo mi znowu z Wandim, co?
Kur...
Dawaj, Wandi.
Kurwa.
Jaka leży, kurwa.
Już nie leży, pierdolę ich, człowieku. Tą broń rzucam i kurwa gardzą.
Chcesz zagrać M P dziewięć mammon? Ma trzymak dziesięć?
Chłopie, on cię nie słyszy. Wander, nie wygłupia się, kurwa, on cię nie słyszy.
A co on pierdoli?
<laughs>
Ehe.
To se kurwa grajcie sami teraz.
Nie.
Ej, on
Co?
Co jest, co jest, no kurwa.
serio wyszedł! Ja pierdolę, wyszedł!
No nie będę z parówami grał.
O co chodzi?
No jak mówili, że mówił, to jak nie mówił.
Rozjebał się ekipę, kurwa, no.
Kurwa się.
No dawaj, nie, on nie wyzywał.
No.
U T F.
Dawaj, bo jest jedenaście cztery, my potrzebujemy cię w naszym składzie.
Tak, beze mnie sobie wygracie.
Z tobą, jesteś ważną osobistością, chodź.
Nie denerwuj się, na luzie.
I Pawa, Padelor jest bot skała.
No ale ja mam tak, no ja nic nie poradzę na to, no.
<laughs> Botrok.
A że akurat skałę wylosowało?
Botrok.
Trzeba, kurwa.
Kurwa.
Trzeba poddymiać, kurwa.
No wiemy, że to był na TikToka nagrywałeś teraz.
Nie, no nie na TikToka żadna, ale wkurwiłem się po prostu, no bo ty, no co on coś do mnie, kurwa, tego, ty mi pierdolisz, że on coś do mnie gada, mówię, kurwa, pruje się pewnie do mnie, to spierdalam, ty.
Dobra.
Kim, bo się tu połaszę, tu się po...
Ej, powiedzcie Mamonowi, że mnie odmutował.
Ale jesteś odmutowany!
O, wit, ale za co ty mnie zmutowałeś?
Albo mi mówisz, o cicho bądź, bo cicho bądź, ja, nie, ja, ja rozumiem cię, ale ja cię, morduś, rozumiem.
No bo, no bo patrz, ja skracam, ja skracam tunel od B i wiem, że tu zaraz będą.
Ja wiem, morduś. Ja cię rozumiem, tylko ja nie lubię czegoś takiego, jak ktoś mi mówi, żeby cię uciszyć, też byś na pewno nie lubił, ktoś tam troszeczkę by cię to zdenerwowało, wiesz, dlatego ja wytłumaczyłem od razu, o co chodziło i nie to, że tak coś tam do ciebie, tak spoko, no po prostu chciałem, ja mam takie swoje odpały w C S-ie, że ja muszę się zmutować, musi mi przejść i muszę zagrać dalej.
No, słuchaj. Okej, okej. Już, już git?
No na chillku.
A w, lo w LoLu tak nie masz?
W, nie, w LOL, LOL to jest taka gra, gdzie cały czas jest toksyczna.
A potem, <laughs> a jak wyszedłeś, to ja się ciebie pytałem, czy broń chcesz i się spingowałem.
A.
A, a ja mówię o nim, i kurwa, mówię, chuj, już coś mnie wyzywa, mówię, ale to wszedł.
Ja się pytałem, czy Mac dziesięć chcesz.
Nie.
<laughs> To przepraszam, że cię też zdenerwowałem.
Nie, ja, ja chillek. Ja jestem
Ale mówię, ale panowie
Co
wychillowanym ziomkiem.
naprawdę, zbindujcie sobie
je, os, jeszcze jedna, ostatnia?
No
Ja
mutowanko, no nie?
dawaj, kręć.
już, ja, nie, ja już, ja już nie gram. Jak chcecie z kimś, to zagrajcie. Na razie przerwa.
Bo warto mieć takie właśnie zmutowanie się, żeby, bo zanim powiesz komuś, zanim on do niego to dotrzesz, jak wszyscy krzyczą, zanim on to zrobi, to minie więcej sekund, no ty zginiesz w tym czasie. A tak po prostu ci
Ej, dawaj,
To
gada pyk,
dawaj.
taki time, time efficient, to był time efficient play, tak?
mutę, tu, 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 tu. No, no wiesz, no bo
Mutowanie.
Ej.
czasami nie słyszysz, a gość biegnie w ciebie, a ludzie gadają. No to sobie mutujesz, bo zanim byś powiedział cicho, to jeszcze cię to wypodzi, a tak po prostu mutujesz i jesteś skupiony.
Wander.
No i
Kurwa, mecz mamy.
Dobra, no to pa, panowie.
rozjebałeś ekipę.
Do
No to pa, zajebiście.
Ej,
zobaczenia.
O.
Remek musi, Remek, Re...
O.
A chuj, dobra, żegnam.
Siema.
No co?
No cześć, cześć.